Siemka, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem zagramy sobie w coś strasznego. Fuj! Tym razem to będzie Slendytubbies, czyli taka wersja Slendera teletubisiowa. Kurwa! Jest o tyle straszna, że ja zawsze lubiłem teletubisie jako dziecko. No a tym razem widzę, że pali im się tutaj ich tubisiowa chatka z tubisiowym kremem, więc będzie okropnie. Mamy tutaj wersję, mamy też tutaj opcję multiplayer, ale ja dzisiaj zagram sobie chuj sam. Zobaczcie, drastyczne obrazy. Oczywiście bierzemy najstraszniejsze. W nocy. Start. Fuj! Zasłoniłem sobie specjalnie na tę okazję żaluzję, żeby było fu! Strasznie. Latarka wprawdzie jest, ale dużo nie daje. Może i dobrze, ma być strasznie. Ja nie będę już za dużo gadał, bo chodzi o to, żebyście wy też się posrali. Nie tylko ja. Kurwa! Straszne dźwięki słyszymy. O. Co to jest? Tubisiowy krem. Fuj! Kustarc? Jaki kustarc? To jest tubisiowy krem, debile. Ale robi się strasznie. Jest strasznie, nie powiem. Tuba hu! <laughs> Będę chodził przy tych jaskiniach, może tutaj jeszcze coś się znajdzie. Później będzie trzeba wejść do lasu. Oby nie. Co to było? Chuj! Szkoda, że nie mam jakiegoś toporka chociaż. Jestem bezbronny jak małe dziecko, oglądające teletubisie. O, chciałem wam zwrócić uwagę na piękną grafikę gwiazd. Zajebista. No dobra. Nie będę robił przerw. Przyznam się, że się boję. Chuj!
Kurwa! <laughs> Lepsze niż Slender, powiem. Chuj! Ja ty. To jest chyba pierwsza gra, w której tak naprawdę przez chwilę się przestraszyłem. No sprintuj, co jest? Dlaczego on nie idzie szybciej? No. Jak to były Teletubisie? Ja oglądałem jakoś mniej straszną <laughs> wersję w dzieciństwie. Teraz nie wiem, gdzie ja tutaj w ogóle wbiłem. Gdzie ja jestem? Chuj! Muszę znaleźć tubisiowe kremy. Może wtedy mi odpuszczą. Chuj! Coś mi się wydaje, że tutaj już nic nie znajdę i będzie się trzeba wbić do lasu. Nawet nie wiem, gdzie tutaj wszedłem. Kurczę. Ale wiem, że muszę wyjść. Kurwa! I muszę iść do lasu. Więc idę. Chuj! Gdzie są te tubisiowe kremy? Kurczę. Chuj! Tu mam tubisiowy kamień. Oj. Przecież to jest ich chatka. Chatka teletubisiów. To jest pole, na którym mówili papa. O kurde, robi się ciężko. Chuj! Moja psychika tego nie zniesie. Dipsy? Druga część Dipsy? O nie. Znajdę tego, kto to zrobił. <clears throat> Znajdę tego, kto to zrobił. Tubisiowe kremy się palą. Chuj! Tak nie będzie. Jest, mamy drugi tubisiowy krem. Ale obawiam się, że tam w środku coś może siedzieć. Odkurzacz. No to idziemy dalej. Kurwa!
Ta gra zdecydowanie nie jest dla dzieci. Zdecydowanie. Co by biedne zrobiły, jakby zobaczyły Dipsy z dupą na ścianie i głową obok. O! <clears throat> No dobra, to nie było straszne. Stać ich na więcej. Fuj! Fu! Dupa! Idźmy dalej. Gdzie ja idę? Gdzie ja idę? A, muszę zobaczyć, gdzieś jest jakaś mapka, bo mi się wydawało, że jest. Moją metodą najlepszą, czyli przyciskaniu wszystkiego. O! Fuj! No to w domku byłem, gdzieś tu jest rzeka, w jaskini byłem. A w sumie pójdę tak, jak mi się wydaje. Tak jest najlepiej. Zdam się na swój teletubisiowy instynkt. Fuj! Tam jest chyba koniec mapy. No. Fuj! Pójdę tak przy... A nie, tu jest rzeka. O Boże. Aha, to jest taki chyba lekki łuk, ale to nic. Nie, czyli w rzece nie mogę się wykąpać. Kurwa! To nic. Tu by się wykręcił? Tak jest, tak jest. Mamy już 3. Czyli teletubisie mają podstawy, żeby nas gnębić i chcieć złapać. A za darmo go nie oddamy. Tanio skóry nie sprzedam. Że tak zacytuję Pudziana. Kurwa! Jedziemy dalej. Chuj! Co, tu też jest koniec mapy? Nie. Takie czasami bugi są, ale to nic. Fu!
Myślałem, że to jakiś teletubiś tutaj na mnie kampi. Szukajmy tubisiowych kremów. O Boże. Kurwa! Ale cały czas zauważyłem, że Tinky Winky się pokazuje. Coś mi się wydaje, że to ten pedał z czerwoną torebką wszystkie teletubisie pozabijał. Myślę, że to wszystko jest jego sprawka. Kurwa! O, ja już tu byłem. Chyba krążę w kółko. Trzeba się wbić na sam środek lasu, no bo nie mogę krążyć wokół mapki. Chuj! Pójdę po ścieżce, może to mnie gdzieś doprowadzi. No i mnie doprowadziło. Pięknie. Czwarty tubisiowy krem. Pójdę dalej. Fu! O Boże. Fu! Idziemy. Nie boimy się. Nie ma czego, to tylko Pinky Winky. Sam jeden. No i doszliśmy do rzeki. A musimy jakieś jeszcze inne ścieżki znaleźć, bo nie wiem w sumie, jak tego szukać. Chuj! No dalej, gdzieś to musi być. No, mamy piątą miseczkę z tubisiowym kremem. Tu jest jakaś ścieżka. Chuj! Będę chodził ścieżkami, tam zawsze się coś znajdzie.
Tu się ścieżka skończyła. To idę w drugą. O! O kurwa! Ja pizgam. Co to miało być? <laughs> Ja się pogubiłem chyba. Lekko. Nie wiem już, gdzie byłem, a gdzie nie. Chuj! Ja... Fu! Jest następny. O Boże. Mówiłem, że to ten skurwiel. Pinky Winky. Zawsze wiedziałem, że jest pedałem, ale to chyba nie powód, żeby wszystkich zabijać. Jebany. Jak go dorwę. Kurwa! Nogi z dupy powyrywał. Jeszcze 4 tubisiowe kremiki. I Pinky Winky nie żyje. Chuj! Tubisiowy znak. Tubisiowe ognisko. I tubisiowy krem. Już 7. Chuj! Byle mnie ten skurwiel nie złapał, bo po prostu nie wytrzymam, jak go zobaczę jeszcze raz. Kurwa! Idź, nie bój się. Ciekawe, kim jestem. Może ja jestem właśnie jednym z Teletubisi. O Jezu. Ja powiem, że Slender przy tym to jest komedia. Kurwa! Chuj! Kurczę, jeszcze 3 tubisiowe kremy zostały, ale może być ciężko je znaleźć. Nie, tu już byłem. Idę drugą stroną.
A nie, to jest jedno wyjście chyba. Kurwa! Aha, to jakieś przejście. Tubisiowa zjeżdżalnia. A tutaj tubisiowa głowa. No nie. Kurwa! Musimy znaleźć jeszcze te trzy tubisiowe kremy, choćbym miał grać do jutra. No. Muszą gdzieś być. Ale mam wrażenie, że już wszystko obszedłem. Żeby to słoneczko z tą główką dziecka mogło zaświecić teraz, to by było dobrze. Ale pewnie ją skurwiel też zajebał. Ach, ten Tinky Winky. Zawsze wiedziałem, że wyrośnie na dupkę. Kurwa, chuj! Jakąś ścieżkę trzeba znaleźć, na której jeszcze nie byliśmy. Ale ciężko powiedzieć, na której nie byliśmy. Ciężko. Tu byłem. Chuj! Tu chyba... Oj, tu chyba nie byłem. Kurwa! No gdzieś to musi być, no jak to? No. Chuj! No już serio, nie wiem, gdzie mam iść. Fu! Chuj!
Tu byłem. O! Kurwa! No to nie wygrałem. Było blisko. Zabrakło dwóch tubisiowych kremów. Chuj! Ale gra jest naprawdę straszna i jak ktoś chce trochę się pobać, to naprawdę polecam. Subskrybujcie, lajkujcie. Na razie. Do następnego razu.